Panie prezydencie, miasto postanowiło wydać ponad 20 tysięcy złotych na starą, ledwo zipiącą lokomotywę. Dlaczego?
Miasto postanowiło nabyć zabytek. Jest to zabytkowa lokomotywa wpisana na listę konserwatora, a jako że miasto Kędzierzyn-Koźle historycznie wiąże się z koleją, był to jeden z ważniejszych węzłów kolejowych, postanowiliśmy, aby uhonorować wszystkich kolejarzy i dopilnować tradycji i zakupić ten zabytek.
Pomysł krąży po mieście od kilku lat. Dlaczego właśnie teraz pan prezydent się zdecydował na taki ruch i zaproponował radnym przeznaczenie pieniędzy na tą lokomotywę, no i całą procedurę?
Z tego względu, iż obecny właściciel PKP ogłosiło przetarg i to byłaby ostatnia możliwość pozyskania tego zabytku, być może inny podmiot stanąłby do przetargu i zakupiłby ten zabytek. Uważam, że zabytek powinien zostać w mieście i stąd pomysł i prośba do Rady, żeby zakupić lokomotywę.
Wyjątkowo radni byli zgodni i wręcz chwalili pana prezydenta za tą inicjatywę. Rozumiem, że tutaj nie ma sporów i państwo się nie kłócicie o lokomotywę.
Bardzo się cieszę, że historia nas łączy i bardzo dziękuję radnym, że podjęli taką decyzję. Myślę, że mieszkańcy miasta, którzy od lat są związani z naszym miastem i pamiętają tradycję kolejarską, również będą zadowoleni z tej decyzji.
Zakup lokomotywy, jeżeli dojdzie do skutku, bo to będzie przetarg, jak rozumiem, to jest dopiero początek. Ta lokomotywa jest w kiepskim stanie, trzeba ją wyremontować i co gorsza przetransportować z tego miejsca, z tej bocznicy, na której stoi, w miejsce, rozumiem, bardziej wyeksponowane.
Tak, to prawda. Zakup lokomotywy to dopiero początek długiej drogi renowacji tego zabytku. Jest to dosyć trudna, pewnie długotrwała operacja, odremontowanie, odrestaurowanie tej lokomotywy. Na szczęście znalazł się partner, który pomoże nam zaopiekować się tym zabytkiem i przeprowadzi remont.
Mówimy tutaj o deklaracji pani starosty i władz powiatowych, że wspólnymi siłami ten zabytek wyremontujecie, tak?
Tak, to prawda, gmina zakupi lokomotywę, a starostwo zdeklarowało, że przeprowadzi remont lokomotywy.
Jakim kosztem się zamknie cała ta inwestycja w zabytek, pana zdaniem? Czy już macie jakieś analizy na ten temat?
Mamy wstępne analizy, ale dzisiaj trudno określić i podać kwotę, która zamknie całość inwestycji. Wiemy o kwocie zakupu, jest już umieszczona w budżecie miasta, zgłosiliśmy się do przetargu. Kwestia remontu zostanie po stronie powiatu. Technicznie, logistycznie i kosztowo dosyć trudnym zadaniem będzie przeniesienie tej lokomotywy w ostateczne miejsce, ale tutaj też będziemy się starali ograniczyć te koszty. Najpierw trzeba dokonać remontu tej lokomotywy.
To jeszcze powiedzmy, gdzie ona miałaby docelowo stanąć.
No jak lokomotywa, to wydaje nam się, że najlepszym miejscem będzie okolice dworca kolejowego, który mam nadzieję lada moment rozpocznie swój remont i byłoby takim pięknym zwieńczeniem posadowienie tej lokomotywy w okolicach dworca.
Panie starosto, miasto zakupi lokomotywę zabytkową, a pani zadeklarowała, że powiat zajmie się jej remontem.
Tak, temat został postawiony na zarządzie powiatu. Zarząd jednogłośnie przyjął decyzję o podjęciu się renowacji lokomotywy w momencie, kiedy Urząd Miasta zakupi tąże lokomotywę. Chcielibyśmy renowacji tej lokomotywy wykonać siłami własnymi, to znaczy poprzez uczniów, praktykantów.
No właśnie, bo już myślałem, że pani starosta bierze szmatkę, smar i już pracuje.
Nie, poprzez uczniów i praktykantów w CKP-ie. Rozmawiamy od jakiegoś czasu z panem dyrektorem Wiśniewskim, jak ten temat technicznie dokonać.
Centrum Kształcenia, uczniowie Centrum Kształcenia Praktycznego i Ustawicznego mają już sukcesy na swoim koncie, pięknie odrestaurowany Peugeot, ale jednak ta lokomotywa to dużo większa robota chyba. Oglądałem ją przed chwilą, no nie, jest ona w fatalnym stanie.
Jest to na pewno dużo większa robota, ale też inna, zupełnie inna, bo to jest piaskowanie, odrdzewianie. Inne zadania były wykonywane przy Peugeocie. Prace, chciałam przypomnieć, trwały 2 lata ze skutkiem fantastycznym. Samochód jest piękny. Ja myślę, że taka lokomotywa zapewne nie za 2 lata, ale za 3 lata będzie wyglądała podobnie. Mamy świadomość, że samymi uczniami tego się nie da wykonać, że trzeba będzie zatrudnić fachowca, który będzie nadzorował wykonanie prac przy zabytku, bo to jest zabytek.
Ale jednocześnie będzie to nauka dla młodych adeptów tej trudnej sztuki i oni potem będą mogli wykonywać te obowiązki w zupełnie innych miejscach, gdzie to są takie umiejętności, których ciężko nauczyć w szkole, gdyby nie było tego obiektu do renowacji.
Dokładnie tak. Tutaj są dwie nauki. Jedna szacunek do sztuki, bo to jest sztuka. Najpierw była osada, później były tory, a później powstało miasto Kędzierzyn wokół torów kolejowych. Dlatego ta lokomotywa ma tak wielki wymiar i znaczenie dla nas. I myślę, że to, o czym pan wspomniał, jest istotą rzeczy, że młodzież pewnie będzie miała do czynienia z zadaniami, z którymi nigdy nie zetknęłaby się.